Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z My Summer Car. Dzisiaj postanowiłem, że pokażę Wam małe turbo, czyli gdzie znaleźć części, bo małego turbo nie da się niestety kupić. Tak jak widzicie, w dalszym ciągu korzystam ze swojego save'a z drugiego kanału, dlatego że nie ratuję już tamtego save'a z tego powodu, że po prostu dziewczyna mi zniknęła. Tak więc moja historia tam nie może być kompletna, więc będę musiał zacząć po prostu od nowa. Ale chyba nie będę budował samochodu, bo mogę w zasadzie użyć jednego ze swoich save'ów, który udostępniam. No tam już jest satsuma zbudowana, tylko że tam chyba problemem będzie to, że tam... A czemu to mi biegi nie działają? Halo? A, muszę to wyłączyć. Pod klawiaturkę. Czekaj, coś jeszcze tutaj. To jeszcze trzeba było włączyć. O, i teraz jest idealnie. Po prostu tam mam klucze chyba do ciężarówki i do vana, więc... A w sumie moglibyśmy zacząć z tymi dwoma pojazdami, bo czemu by nie? No, to będzie dobry pomysł. Ja sobie będę używał tamtego save'a, żeby po prostu grać tak jakby nowy sezon. Tak możemy to nazwać, nie? Nowy sezon, sezon drugi. Z My Summer Car po prostu. Dużo, dużo ludzi też mi pisało po prostu, że mogę tu użyć tam editora, żeby sobie teleportować te wszystkie itemy, te wszystkie rzeczy, które mi gdzieś tam poznikały, czyli na przykład fotele i tak dalej, ale no w sumie mógłbym to zrobić, to jest troszeczkę roboty z tym, ale finalnie mogłoby się to udać, gdyby nie to, że zniknęła mi dziewczyna, więc nie będę mógł zakończyć całej historii My Summer Car tutaj. Dlatego też tak postanowiłem, nie inaczej. Tak więc nie wiem, może jeszcze jakieś parę odcinków tutaj nagram z tego save'a, jeśli chodzi o jakieś modyfikacje czy coś. A za jakiś czas po prostu zaczniemy sobie nową historię na nowym save'ie, z nowym sezonem. Tutaj torami oczywiście, bo to musimy do mechanika podjechać. No tak wiecie, no uważajcie, żeby też tutaj nic nie pogubić, bo na tych torach łatwo gdzieś tam zahaczyć, coś zgubić i tak dalej, więc bądźcie też ostrożni. Oczywiście uważajcie na pociąg, patrzcie w lusterka. Na przykład wsteczne, czy nic nie jedzie. Dobra, czwóreczka, spokojnie, tutaj 140, tak jak widzicie, można jechać. Jeśli jedziecie prosto, to nic wam się nie powinno stać, tylko pamiętajcie o tym, żeby przyhamować przy końcu. Tak jak tutaj, bo jak z taką prędkością wpadniecie, to już będzie po was. Po prostu cały samochód będzie nadawał się jedynie na śmietnik. Tak jak ten mój po zbugowaniu. Właśnie. I tak jak mówiłem, musicie się kierować tutaj do mechanika. Tak samo jak w sumie jakbyście chcieli zakupić te wyścigowe turbo.
Ale nie zatrzymujecie się tutaj. Skręcacie sobie tutaj w lewo. I tutaj zaraz przy tej szopie powinno być turbo. O, właśnie leży. Widzicie? I to sobie zabieracie. Troszeczkę mi się satsuma przegrzała. To sobie zabieracie na przykład tutaj, o, do bagażnika sobie rzucicie. Widzicie, turbo. To jakieś jeszcze rurki, które też wam się przydadzą. Oczywiście część rzeczy trzeba będzie kupić do tego. No to, że tutaj tyle rzeczy leży, to nie znaczy, że to jest to wszystko. Więc troszeczkę kasy też musicie jednak mieć przy sobie. O, nie wyjadę stąd. Piłuj dziada. No to na drzewko uważaj, bo drzewka mordercze w grach są. No co jest, mocy nie masz. Przegrzałeś się za bardzo? Zaraz się ostudzisz, jak będziemy to montować. Ogólnie montaż jest łatwiejszy. Bo tam chyba jeden rozmiar śruby jest tylko. Więc nie powinno wam to sprawić problemów żadnych. Stańmy sobie tutaj. Nie wziąłem kluczy specjalnie, ponieważ klucze mamy tu w tej szafeczce od jakiegoś czasu. Więc nie potrzebujecie zabierać ze sobą kluczy, żeby ich przypadkiem nie pogubić.
Terve, terve. Mikä oli pojalla mielessä?
Otwieracie sobie tutaj tą opcję.
Onks toi niinku auto vai onks toi niinku leikkikalu?
Boję się, że mi tutaj troszeczkę ustawienia się przestawią.
Mä en nyt ihan varma. Ei kun hei, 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 eihän tää tämähän on mopo, eiks ookin?
Dobra, już nie będę tego wyłączał. I teraz tak. Potrzebujecie kupić sobie na pewno. Na pewno potrzebujecie to. Blow-off chyba jest już w turbo, z tego co wiem. Na pewno kupujecie wszystko, co jest oznaczenie GT Turbocharger. Czyli to, to. Tu w zależności od tego, czy macie Twina, czy macie ten wyścigowy gaźnik, to kupujecie sobie tą część. Ja oczywiście mam tutaj wyścigowy. Maski nie potrzebujecie, bo to turbo generalnie chowa się pod maską, więc tego nie widać. No i kupujecie sobie oczywiście te dwie rzeczy. 9300 wychodzi. Kupujecie to sobie, ja tylko sobie jeszcze zobaczę tutaj. No widzicie? Przestawiły mi się opcje na... Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj. No tutaj widzę, o, na hamowanie i na biegi mi się pozmieniało. Wszystko chyba pozostało po staremu dobrze. Tak więc jak korzystacie tutaj z tego katalogu, to starajcie się nie używać wcześniej żadnych opcji. Wszystko pozbierałem. Wszystko pozbierałem. To teraz tak, zostawmy sobie to wszystko tutaj. Jeszcze wam jedną rzecz chcę pokazać, której w sumie nie pokazałem wam wcześniej, ale to właśnie się muszę udać tutaj do sklepu.
No morjesta tiskiin ja tiskit koneeseen.
Zakupić sobie. Weźmy sobie może... A może sobie weźmy żółty? Weźmy sobie czerwony, chociaż nie, czerwony nie będzie pasował. Weźmy sobie żółty. Coś tak wolno chodzić tutaj.
Mitenhän tuo on tuo hyttystötötti olevinaan, kun se väittää, että se pitäisi pitää ne ötökät loitolla.
Dobrze, dobrze, tam masz tutaj, o. Masz. Popryskaj się, żebyś się odświeżył.
Mutta se tuntuu, että heti kun se pölypilvi vaan, joo, lähellään tuo on.
Żarówki zjadł? A nie, bo to nie na tym save'ie. Nie wiem, jak mam go zmusić do tego, żeby żarówki zaczął jeść.
Morjens.
Siema. Kuzynek pojechał. Dobra, wracamy sobie tutaj do naszego wspaniałego garażu mechanika. I zobaczcie. Wystarczy raz nacisnąć, żebyście pozmieniali sobie tutaj kolorki. Oczywiście na tamtym turbo też to działa. Tu cyk, cyk. Tutaj tylko napis się zmienia niestety. Ale chyba więcej nie można było nic tutaj malować. Nie, tylko te elementy. No i oczywiście jeszcze, oczywiście, poczekajcie. Bo zapomniałem o tych wspaniałych tutaj częściach. A jedną z nich oczywiście możemy sobie pomalować. I to było chyba to. O, tak jak widzicie, tutaj blow-off już jest w tym turbo, więc tam nie potrzebujecie nic kupować. Poczekaj, tylko ustaw to ładnie, żeby to było tak pięknie widać. Tyk. Widzicie? Środek jest, no w sumie taki złoty nawet wyszedł. Ej, elegancko. Ej, to wszystko takie jakby złote powychodziło, a w sumie kolor jest taki żółty. Jakby tutaj pomalować taki jeden element, to nam nie będzie potrzebne, bo i tak nam będzie przeszkadzało. To to będzie żółte. Zobaczcie. Zobaczcie, jak to się różni, nie? Tu mamy złoty na tych częściach z modyfikacji, a tutaj mamy żółty. Czyli w sumie użycie tego żółtego to nie był jakiś tam zły pomysł. Ale teraz zacznijmy sobie od montażu, a w zasadzie od demontażu maski. Maskę możemy sobie zostawić tutaj. Maski nie potrzebujemy, lepsze chłodzenie jest wtedy. Wierzcie mi. Dobra, na początek by trzeba było odkręcić tutaj parę śrubek. Pokaż mi tutaj. I chyba to była dziesiątka. Jak nie, to będę latał jak głupi. No niestety to nie była dziesiątka. Ja może bym sobie... Nie. Ty sobie tutaj nie podjeżdżaj, bo ty sobie już tu latał. No weźcie, dajcie tutaj, no. Dobra, ósemka. Ósemka to jest ostateczny klucz, który można tutaj używać. O, no i dobra, to będzie ósemeczka. Ej, czekajcie, nie, bo mi się ustawienia tutaj skopały. To do tyłu. No, bo do tyłu nie mogę chodzić. Myślałem, że się blokuje o coś, a tu nie. Dobra, to musimy sobie odkręcić. Ten jeden element, który ma chyba tutaj 5 śrubek.
Tu gdzieś powinno być. O, tu jest jeszcze jedna. Bo tutaj więcej nie było. No i z drugiej strony oczywiście. Bo też będziecie tutaj przykręcać coś innego. No. Dobra, zejdzie. Nie potrzebujecie odkręcać tutaj przy tej rurze wydechowej. To możecie sobie też wyrzucić, bo to wam nie będzie w ogóle potrzebne. I teraz tak, zakładacie sobie ten element. No i oczywiście go dokręcacie. No, tak trzeba. Jak widzicie, on jest tutaj krótszy z tego powodu, że on jest przystosowany do turbo. A z turbo i spaliny idą w sumie gdzie indziej. Kuzynek nasz jedzie, bo go słyszę. Pojechał, tylko kurz po nim został. Ale weź to dokręć, bo zaraz ci będzie błędy pokazywało. Patrzcie. Tutaj jeszcze, czekaj, najpierw tą dolną. A teraz sobie przykręcimy tą górną. Dobra, to jest zrobione. I zabieramy się za montaż turbo. W sumie nic więcej tutaj nie będziemy kombinować. Teraz to, żeby to się ładnie tutaj nam przyczepiło. O, elegancko. O, tak miałeś się tutaj zaczepić. Czy ty mi teraz tutaj podejdziesz pod ten? Tak, jest się o co zaczepić. To było gdzieś tutaj, tak? Dobra, wskaźniczek tutaj sobie pykniemy do środeczka. I teraz tak, następne orurowania. Na pewno to szło? Aha, bo to jest do Twina, to nie. To nie, bo jak... Czekaj. To coś tak niezbyt mi tutaj... Okej. Dobra, czyli po prostu ta jedna rurka, którą znajdujecie, to ona jest do Twina, a nie tutaj do tego wyścigowego, który ja mam. No w sumie myślałem, że już coś źle kupiłem. Ale jednak nie. Dobra, i wszystko mam zamontowane. Jak mam wszystko zamontowane, to jeszcze trzeba to ładnie dokręcić, żeby nam tutaj errorów nie pokazywało. To jest chyba klucz numer 10, jak dobrze pamiętam. Tak, bardzo dobrze pamiętam. Oczywiście z tamtym zestawem kluczy byłoby szybciej, no ale zapomniałem. A że zapomniałem, to i przy okazji wam pokazuję, że nie potrzebujecie się wracać do domu, żeby tutaj sobie poprzykręcać, nie? Jak widzicie, wszystko jest na dziesiątkę, więc nie musicie latać i zmieniać kluczy. Tutaj mamy jeszcze jeden zacisk i teraz tak, tutaj ważna rzecz, żeby to ładnie wszystko podokręcać, tu macie jeden.
Czy to był gdzieś drugi? Tu nie, ale chyba tutaj był. Ale jak już patrzymy w tą stronę, to tutaj mamy. Ogólnie wszędzie tam, gdzie są jakieś te łączenia tych rur, to po prostu tam są zaciski, żeby to się trzymało. Więc to, co się tam podłącza do siebie, to później trzeba kręcić. Dobra, mamy skręcone, powinno być ok. I teraz tak jak widzicie, możemy sobie boosta ustawić. Ale boosta możemy sobie ustawić. To jest na 1, ale chyba jak go odpalimy, to będę mógł sobie ustawić go na 1.4. Co jest jeszcze nie tak? Co cię boli tutaj? O czym żeś zapomniał? To dokręcone, to dokręcone, to dokręcone i to jest dokręcone. A tutaj rurka na dole? A właśnie, nie zapomnijcie o tym, żeby tutaj to ładnie dokręcić. Ok, teraz. No, idealnie. I w sumie, jeśli chyba wszystko jest sprawne, to mogę teraz zwiększyć. Tak, mogę teraz zwiększyć. Jak wszystko jest sprawne, to oczywiście można zwiększyć do 1.4. No, tak jak widzicie. Więc kopa będzie miało nieziemskiego. Prawdopodobnie. Chociaż to jeszcze w sumie zobaczymy. Maskę możemy sobie w sumie założyć, bo tutaj turbo na mnie koliduje z niczym. A chłodzenie jak będzie potrzebne, to się ją po prostu ściągnie. Dobra, pal maszynę. To jest takie fajne syczonko oczywiście. Dobra, jedziemy. Pasy. Zapomniałem kasku wziąć. Miałem jeszcze kask zabrać. Ej, bo ty mi nie hamujesz teraz. No dobra, tutaj. Ej, no wszystko jest ok. Jest hamulec, jest, bo się klatka podświetla. Ma takiego lepszego kopa niż, no oczywiście oryginalna Satsuma. Ale no nie ma takiego kopa jak wyścigowe turbo, więc w zależności kto co lubi, to może sobie tutaj wybrać. Oczywiście na niższych obrotach to nam nic nie daje, dopiero przy tych większych. Która mi Satsuma ucieka chyba? Nie, to jakoś tak na krzywych drogach było. No i niestety mamy tylko tutaj 4 biegi, bez EQ w sumie. Nie wiem, jak to się mówi, ktoś mnie tam poprawiał. Ale jak widzicie, no licznik można zamknąć do zera praktycznie. Tylko troszeczkę ciężko się tutaj jeździ. Być może...
Już? Przeżyłem. <laughs> Jakbyście widzieli. Ręcznie trzeba zaciągnąć, żeby przypadkiem gdzieś tutaj samochód nam nie uciekł. Wyjdę sobie tutaj. Szyby nie mam, już ją straciłem. Co tam jest? Tam jest kółko, więc... I co? Powtórka z rozrywki, ta? Że niby tu mi powylatywało. No dobra, no to w sumie no nie wiem, czemu ja zawsze muszę kończyć odcinek jakimś wypadkiem w ogóle. Szczególnie przy turbo. Ale po prostu jakiegoś pecha mam. Ale w sumie bardzo widowiskowe to było. Nie powiem. Tu proszę uważać na moje części pozostałe. Może mnie podwieziesz, co? No to nie. Łach bez. Dobra, spróbuję postawić to na koła. Oczywiście pewnie będę w stanie dojechać do domu. Aczkolwiek mogę <laughs> mieć pewne trudności tutaj. Drzwi nie potrzebuję. Czekaj, zmień tutaj. Ej. Nie pojadę. Ale przecież mam jedną napędową założoną. Czyżby mi coś więcej tutaj poodpadało? Być może dlatego, że po prostu nie mam tutaj tych zacisków? No nie wiem. Ej, tu uważaj. Ale zobaczcie, tutaj mam w sumie niewiele. Tam coś leży, ale to chyba jest jakiś element po prostu błotnika chyba. Nie, to jest całe koło z zawieszeniem jeszcze. Patrzcie. Ale chyba urwane. Urwane, ułamane. Zobaczcie, wszystkie części w jednym miejscu prawie się, że znalazły. Jakbym to tak tam wpieprzył, to a może i to by zaczęło jeszcze tutaj działać. Dobra, zbieraj to, szyby nie potrzebujesz. Zaraz jeszcze uruchomimy tego gruza. Jeszcze nim pojedziemy. Drzwi to sobie też tutaj zostaw. Tam to koło by mi się przydało, ale nie mam w sumie tego elementu zawieszenia tutaj z tyłu. Patrzcie. I tutaj mechanik będzie zaraz. No, nie przyczepisz się? No to chyba najpierw tak to. Patrzcie. Później to. Na końcu koło zarzucasz. Człowieku, i to jedzie. A amorka jeszcze tutaj zarzucę, czy już nie? Nie, amorka nie zarzucę. Ale wydaje mi się, że czegoś mi tutaj jakby brakuje. Chociaż chyba nie. Amortyzatora nie ma, to będzie ciężko chyba ze skręcaniem. O, prawie że ruszyło.
Ej, ale w sumie już nie jedzie, nie, nie, nie. Czyli jak nie ma chyba tych elementów. Ale nie, no zobaczcie, koła się kręcą. To jakby tak spróbować to postawić na drodze, to jeszcze i by wyszło. Zobaczycie, patrzcie. Normalnie ja tutaj zaraz coś wykombinuję. Koła to tam wiecie, są niepotrzebne do jazdy. Ważne, że jest jedno, napędowe. Czy jakby mi zgasło. Nie, no prawie można jechać. Prawie się udaje. Zobaczcie, że się tutaj tarczka kręci. Kręcę sobie tam, gdzie chcę. I sobie na upartego to by się dojechało nawet do mechanika. Ale jak dziwnie skręca. No za bokiem leci. Drifty, człowieku. Zobaczcie, jak ktoś co... O, coś mi odpadło jeszcze. Zaraz mi się zagotuje tutaj silnik. No dobra. Co będziesz dalej jechał, jak można? Udowodniłeś, udowodniłeś. Co, następne koło mi odpadło? Czemu mi koło odpadło? To było dokręcone chyba, nie? Dziwne rzeczy się dzieją, zaczyna padać. Ciekawe, czy by deszcz ugasił ten pożar. Ale chyba nie. Ta gra nie jest aż tak zaawansowana. Niestety. Dobra, i to by było na tyle. W sumie, bo co mam więcej pokazać, jak to muszę to gruza teraz odbudować. Wczytam sobie save'a i będzie lepiej. No, tak więc dzięki bardzo Ci za obejrzenie tego odcinka. Oczywiście łapka w górę, subskrypcja na dwóch kanałach. Zapraszam Cię do zafollowowania mnie na Instagramie, do dołączenia na Discorda i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.